Cześć i czołem, ja jestem MaTi, a to jest pierwszy odcineczek z nowej serii Shakes and Fidget. Gramy sobie na W10, na nowym świecie i od razu jak wszedłem, to zaskoczyła mnie miła wiadomość, od razu do gildii ktoś mnie chciał, więc przedstawię wam moją gildię. Napiszemy sobie do niej: pozdrówcie, pozdrówcie YouTube. Ok, a my już swoje robimy. Jedziemy tak, na salę chwały. Pierwsza postać ma 32 level, ok. Myślę, że powinniśmy tutaj wbić około 50 w miesiąc, tak około. Dobrze, jedziemy z misjami. Jeżeli wam się ta seria spodoba, to będę ją nagrywał codziennie, albo nawet, no nie, to się nagrywa codziennie. Napiję się. No to tak, będę ją realizował codziennie i może jakieś grzybki tutaj doładujemy, zobaczymy. Okej. Już pozdrawiają. Twierdza za 25, pupile, a my sobie zakręcimy kółkiem. Okej, lecimy. No zobaczymy. I myślę, że podobał wam się mój dźwięk, ponieważ go poprawiłem. Pozdro. Okej, ktoś tutaj pisać nie umie, ale okej. Lochy są od 11. I zobaczymy, co mam w zbrojowni. Okej. Mamy tutaj maga. Misja już się robi. Okej. Okej. Lecimy dalej. Okej. I tak. Co chciałem zrobić? Chciałem... Wejdziemy teraz w sobie, w moją postać i sobie zrobimy opis. Okej. Jedziemy. Porobimy sobie tak. MaTi YouTube. Dobra. I lecimy. Zapraszam na mój kanał na YouTube. Już sobie wchodzimy na mój kanał, żeby link wziąć. Okej.
Dobra, lecimy. Dobra, jest. Okej. Na YouTube. Tutaj trzeba tak fajnie zrobić. Co ja w ogóle odwalam? Okej. Oraz na moją grupę na Facebooku. I teraz trzeba wejść na Face'a. Dobra, dawaj szybki internecie. Facebook, wchodzimy Pałki Matiego. Okej, jest grupa. Okej. Wklej. Cyk. Na Facebooku. Dobrze. Zapraszam właśnie na grupę. Link jest do grupy obok baneru. Okej. A nam się nie zapisał coś link. Zbyt długi opis. To tak zrobimy. No może być chyba. Dobra, nagrywa nam się wszystko. Okej. Może być. I chciałem wam przedstawić całą gildię, więc tak. Przewodniczący, władca ma 8 już level. Tutaj widzimy jego wszystkie osiągnięcia. Pozdrawiam Jameusza, potem Kapitan Klops, też go pozdrawiam, on ma kanał. Tylko nie wiem, jaką ma nazwę, ale on ma też kanał, to w następnym odcinku wam podam. Dalej pozdrawiam Eltona, pozdrawiam DQR, pozdrawiam Spiwamo, Spindi, Pinidi, pozdrawiam Bigola, pozdrawiam Nocny.pl, pozdrawiam Mat123 i pozdrawiam Spikugę Sturilet. Okej. Misja się nam zrobiła, no i to chyba będzie na tyle w tym odcineczku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, a my się już widzimy w jutrzejszym odcineczku, ale nie wiem, czy dam radę, ponieważ idę do taty do pracy, żeby właśnie zupgrade'ować kompa, żebyśmy mogli już CS-a nagrywać, więc no zobaczymy, jak z tymi odcineczkami teraz będzie wychodziło, więc do zobaczenia, no i strzała.